Wylosujemy nagrodę główną. Najpierw chciałem podziękować pani Agnieszce Trawińskiej z Sołectwa Zakrzewek oraz Szkole, zesp- yy, Szkole Zespołu Szkół Ekonomiczno-Usługowych z Żychlina, które przygotowywały dla nas dzisiaj naleśniki. I właśnie, właśnie o, zakończyło się to, także dziękujemy serdecznie że za przybycie. I teraz przejdziemy do wylosowania nagrody głównej, bo spośród wszystkich losów dzisiaj, które zostały kupione, wylosujemy nagrodę główną. Teraz tylko pytanie, kto będzie chciał wylosować? Nagrodą główną jest rower, ten tutaj przed nami. Jest to ładny rower ufundowany przez pana Andrzeja Perkowskiego. I teraz pytanie, jak to zrobimy? Kto będzie losował? Więc jakieś dziecko najmłodsze tu. Dzieci jest sporo, więc, więc najpierw by trzeba wylosować to dziecko może. A później...
Wiktor, Wiktor.
Mam pom- albo mam pomysł, bo jest tu...
Wiktor, tu jest takie młode.
Mam, mam pomysł, bo jest tutaj z nami brat Emilki, dla której zbieramy dzisiaj pieniążki. Brat i, i dziadkowie są z nami i ja może mam taką propozycję, żeby, żeby to brat wylosował, wylosował, bo przecież dzisiaj się spotkaliśmy między innymi, żeby zebrać pieniążki dla Emilki i jest tutaj... Yy, przypomnij mi, jak masz na imię? I jest tutaj Artur, więc myślę, że żeby było najlepiej, żeby wylosował, bo z tej okazji też się dzisiaj tu spotykamy. Także tu jest, w tym kartonie znajdują się wszystkie losy, które Państwo dzisiaj kupiliście. Na każdym losie zostało podpisane imię i nazwisko. Może ktoś najpierw jeszcze inny wy, wymiesza te losy. Jaki... Wymieszasz? Tak, rączką wymieszaj może tak i zamieszaj. Dobrze sobie, o tak. Ktoś chce jeszcze zamieszać? Kuba, zamieszaj. Mieszaj dobrze. Wystarczy. Tu jeszcze dziewczynka chce. Mieszaj losy. Tak jest, dobra, wystarczy. Tu jeszcze. Także chyba losy będą wymieszane dobrze, chyba nie będzie wątpliwości. Tu jeszcze, jeszcze tutaj, dobrze, dziękujemy. Tu jeszcze dziewczynka chce wylos prze, przemieszać. Tak, tu jeszcze, wymieszaj. Dobra, tak głębiej, o, ta, o właśnie, wszystkie, żeby poprzewracać. Tu jeszcze ze dwa, tutaj dziewczynka i tu chłopczyk. Dobrze, tutaj jak myślę, że to już będzie dobrze. O, teraz ładnie i tu chłopczyk. O, super, dobra. Postawimy teraz na ziemi, żeby, żebyś miał może ten, albo tak będę trzymał, o. Sięgniesz, nie? Żebyś sięgnął. I wylosuj teraz jeden los ze wszystkich. Głęboko, jeszcze możesz przemieszać rączką, już były mieszane, ale jeszcze przemieszaj, przemieszaj, o tak. Ale nie, bo nie patrzę, żeby nie... Albo patrz tu, albo drugą rączką może, poczekaj. I tam na panią patrz, a tą losuj. O. O, jeszcze głębiej, albo dobrze, no, los. Masz już, tak? Masz, dobrze. Mamy wylosowaną nagrodę główną.
Mam, ja już wiem. Państwo jeszcze nie wiedzą. Pewnie chcieliby się dowiedzieć. Tak? <laughs> Chyba, chyba tak. Kobieta, jest to kobieta. Coś już, coś już się wyjaśniło troszkę. O imieniu Monika. Wyjaśniło się więcej. A nazwisko Malinowska. Monika Malinowska wygrała nagrodę główną, czyli rower. Jest Monika Malinowska? Brawa, brawa, oczywiście wielkie brawa za wylosowanie nagrody głównej. Zapraszamy. Ja może jeszcze tu, żeby ten los póki trzymam, żeby, żebyście Państwo może Gosia do, do aparatu, o jest Monika, żeby... Jest, jest udokumentowane. No i co? Gratulujemy serdecznie. Rower należy do Pani. Dziękujemy wszystkim za udział w loterii. Zrobimy teraz chwilkę przerwy, albo jeszcze chwilkę. Teraz, teraz pani Monika odbierze rower. Gratulujemy bardzo serdecznie. Piękny rower. Rower ufundował pan Andrzej Perkowski ze sklepu Agro, właściciel sklepu Agromax. Tu sołtys pomaga.